Witam. Dzisiaj pomówimy sobie o jednym z dwóch bojów olimpijskich, czyli o zarzucie. Prosta technika, która polega na przeniesieniu sztangi z ziemi na wysokość barków, może być wykonywana na dwa różne sposoby. Albo robimy to bez przysiadu, czyli tak zwany power clean, gdzie sztanga po odbiciu od bioder ląduje od razu na barkach, lub wykonujemy zejście w przysiad. Najczęściej jest to wykonywane przy podnoszeniu większych obciążeń, czyli tak zwanych clean lub squat clean, gdzie po odbiciu z bioder, jak najszybciej rozrzucając nogi, lądujemy pod sztangą w pozycji przysiadu z przodu. Do nauki tej techniki możemy wykonywać szereg różnych ćwiczeń, gdzie najprostszymi i najbardziej efektywnymi wariacjami są ćwiczenia z różnych wysokości, gdzie układamy sztangę na innym segmencie ciała, czy będzie to połowa piszczela, pod rzepką, nad rzepką lub bezpośrednio na biodrach i z tamtego miejsca staramy się wykonać całe ćwiczenie. Tak jak było mówione to w poprzednim odcinku, gdzie główną pracę do napędzenia sztangi wykonują nogi, rozpoczynając ruch z ziemi, pchamy stopami w podłoże, utrzymując cały czas grzbiet w odpowiednim naprężeniu. Przy odbiciu z bioder podrywamy sztangę do góry barkami oraz łokciami. Warunkiem jest to, iż sztanga wędruje jak najbliżej linii ciała i my wskakujemy pod nią, a nie ciągniemy ją na siebie. Jednym z najczęstszych błędów, który widać, jest odbijanie sztangi do przodu, gdzie nadmierną pracę wykonują ramiona i robimy tak naprawdę odwrotne ćwiczenie na biceps, a nie podchodzimy pod ciężar, wykonując tym samym technikę zarzutu. Kolejnym częstym popełnianym błędem jest zbyt szybkie zaangażowanie grzbietu, gdzie ruch wykonujemy wtedy przez praktycznie od razu wystrzelenie tyłkiem do góry, gdzie kolana zbyt szybko się prostują. Poprzez wykonanie tego również sztanga ma zły tor ruchu i jest odbijana za bardzo do przodu. Następną rzeczą, jaka może być popełniona błędnie, jest nadmierna praca ramion od samego początku, gdzie wtedy bardzo, bardzo szybko widać, czy ktoś wykonuje ćwiczenie technicznie poprawnie, czy nie, bo ciężar, który jesteśmy w stanie podnieść ramionami, jest znacznie mniejszy niż ten, gdy używamy poprawnej techniki. Pamiętając o poprawnej pozycji początkowej, odpowiednim prowadzeniu ruchu i dynamicznym wykonaniu, unikniecie błędów, o których mówiliśmy sobie wcześniej i będziecie mogli szlifować swoją technikę. O dalszej części, czyli przejściu do pełnego ćwiczenia, czyli podrzutu, powiemy sobie w następnym odcinku.